Dane są cztery wyrażenia. Jedno z tych wyrażeń przyjmuje wartość 0 dla x równego 1 oraz dla x równego minus 1. Które to wyrażenie? No to słuchajcie, po kolei. Za x wstawiamy jedynkę i minus jedynkę, zobaczymy, czy przyjmie wartość równą 0. No to mamy tak, 2 razy 1 do kwadratu dodać 2. 1 do kwadratu to jest 1, no to mamy tak, 2 razy 1 plus 2. 2 razy 1 to 2, plus 2 to 4. No to już nie przyjmuje wartości 0 dla x równego 1. To sprawdźmy h. Mamy 2 razy 1 do kwadratu plus 2 razy 1. 1 do kwadratu to 1 razy 1, czyli 1. No to mamy 2 razy 1, no i tutaj 2 razy 1 to 2. 2 razy 1, 2, plus 2 mamy 4, to nie przyjmuje wartości 0. To teraz j sprawdźmy. 2 razy 1 do kwadratu minus 2. 1 do kwadratu to 1 razy 1, prawda? Czyli mamy tak. 2 razy 1 to 2, minus 2 mamy 0. No to już się zaczyna zgadzać, a zobaczmy dla minus jedynki. Tu już równa się. I mamy tak, minus 1 do kwadratu to jest jak minus 1 razy minus 1, czyli 1. I jeszcze minus 2. 2 razy 1 to 2, minus 2 mamy 0. To zobaczcie, j przyjmuje wartość równą 0 zarówno dla jedynki, jak i dla minus jedynki. Czyli mamy poprawną odpowiedź C. A jeżeli chcecie się szybko przygotować do egzaminu ósmoklasisty, zobaczcie u mnie na profilu mój pełny kurs do egzaminu, z którym przygotujecie się krok po kroku, działami, słuchajcie, do egzaminu, bo typy zadań na egzaminie są powtarzalne i bardzo łatwo się przygotować, ucząc się tych powtarzających typów zadań.